Ja od samego początku uważam, że na Rosję wywrzeć można tylko presję siłą. Siłą gospodarczą i siłą militarną, więc nie jestem zwolennikiem ograniczania dostaw na front wschodni, tylko wręcz przeciwnie.
Radio Plus. Sedno Sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest Marcin Przydacz z Prawa i Sprawiedliwości, były minister w Kancelarii Prezydenta, były wiceszef MSZ-u. Dzień dobry, panie ministrze, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, Stany Zjednoczone przestały dzielić się także danymi wywiadowczymi z Ukrainą, tak poinformował dyrektor CIA. Wcześniej wstrzymały oczywiście dostawy broni i sprzętu wojskowego. No to jest przymuszanie Ukrainy do pokoju?
No tak to wygląda jako próba ponadprzeciętnej zachęty, mówiąc dyplomatycznie, a nie dyplomatycznie, przymuszania do danych działań, z czego mam wrażenie, że ta ostatnia decyzja dotycząca zablokowania przekazywania danych wywiadowczych czy z cyberprzestrzeni jest dużo dalej odczuwalna przez Ukrainę niż czasowe wstrzymanie sprzętu wojskowego, bo ten sprzęt oczywiście też został zatrzymany, ale jeszcze coś tam w magazynach jest i można prowadzić operację obronną przy pomocy tego starego sprzętu.
Ale na ileś wystarczy.
No, bez informacji wywiadowczych to jest dużo, dużo trudniejsze. Natomiast no już słyszymy ze strony ukraińskiej, że Ukraina jest gotowa do rozmów ze Stanami Zjednoczonymi o tej umowie handlowej, a w zasadzie dotyczącej minerałów. Natomiast co do rozmów w ogóle o szeroko pojętym pokoju, no to ja <laughs> osobiście uważam, że tutaj przede wszystkim trzeba lewar położyć na stronę rosyjską, nie ukraińską.
No ale właśnie, panie ministrze, dlaczego nie słyszymy jednego zdania o tym, że Rosja powinna cokolwiek zrobić, żeby do tych rozmów przystąpić?
To Rosjanie muszą chcieć. To jest moje pytanie. To jest moje pytanie zarówno do polskiego rządu, jak i do europejskich sojuszników, jak i do amerykańskich sojuszników. Jaki lewar wspólnota euroatlantycka dzisiaj ma na Rosję? Bo ja słyszę 16. pakiet sankcyjny, no dobrze, nie będę krytykował, tylko czy te sankcje są odczuwalne przez Rosję, czy one rzeczywiście spowodowały zmianę tej polityki?
Nie tak, jak się wszyscy spodziewali na pewno.
No więc właśnie.
Nawet jeżeli są, to nie tak.
Więc we mnie też nie znajdzie pan takiego sojusznika myślenia, że tylko trzeba oczekiwać od Ukrainy. Ukraina jest napadniętym państwem, trzeba przede wszystkim lewarować i mocno naciskać Moskwę. I to też jest sygnał, który powinien usłyszeć Waszyngton, chociażby z Europy Środkowej, z Polski. Najlepszym do tego momentem byłby szczyt, który był przecież planowany. Unia Europejska.
Przecież z prezydentem Andrzejem Dudą widział się Donald Trump. To prezydent Andrzej Duda mógł wtedy zasugerować
Myślę, że pewnie to słyszał, natomiast no, rząd prowadzi politykę zagraniczną w dużej mierze, ale do czego zmierzam? Do tego, że Polska ma prezydencję w Unii Europejskiej i jednym z priorytetów jeszcze zapisanych poprzez poprzedni rząd było bezpieczeństwo, ale były też relacje transatlantyckie.
bezpieczeństwo.
Jednym z planowanych spotkań był szczyt Unia Europejska-Stany.
Niestety pan Donald Tusk po objęciu rządu wykreślił ten pomysł i nie ma go dzisiaj na agendzie. Jak się okazuje, szczyty organizuje prezydent Macron w Paryżu, Keir Starmer w Londynie, a ostatnio Giorgia Meloni mówi, że to ona zorganizuje spotkanie Unia Europejska-Ameryka. To przepraszam, a gdzie jest przewodnictwo Polski w Unii Europejskiej? Gdzie jest Donald Tusk, który mówi, że nikt go w tej Europie nie ogra? No dzisiaj jest najlepszy do tego moment, żeby to robić w Warszawie, bo być może ta perspektywa z Warszawy byłaby nieco lepiej słuchana niż na przykład perspektywa Berlina czy Paryża.
No ale zaraz, zaraz, ale panie ministrze, no ale prezydent, który jest reprezentantem waszego obozu, bo i był członkiem Prawa i Sprawiedliwości przecież i kandydatem Prawa i Sprawiedliwości na prezydenta, spotykał się chwilę temu w zasadzie, no na chwilę też niestety, z Donaldem Trumpem i mógł tę agendę najważniejszą też próbować prezentować.
Zgadza się.
Mógł przekonać Donalda Trumpa. To zrobił to pan prezydent?
Myślę,
Do polskiego stanowiska przekonał prezydenta Stanów Zjednoczonych?
z całą pewnością te rozmowy prowadził. Myślę, że to dotyczyło także...
Chyba nie dla zdjęcia się spotkali panowie.
Myślę, że rozmawiali także, albo przede wszystkim o tej tematyce, choć znając pana prezydenta, zaczął jak zawsze od bezpieczeństwa Polski. I myślę, że tu głównie zabiegał o to, aby planowane przesunięcia wojsk amerykańskich z Europy nie dotknęły Polski. No,
Ale to lewarowanie to jest też bezpieczeństwo Polski, panie ministrze.
udało nam się załatwić za rządów Prawa i Sprawiedliwości 10 tysięcy żołnierzy amerykańskich w Polsce. Trzeba o to zadbać, żeby oni zostali, bo nie wiadomo, co przyszłość przyniesie. Natomiast jedna rzecz to są rozmowy prezydentów, ale inna, kiedy by się 20 paru premierów, prezydentów spotkało w Warszawie z prezydentem Trumpem i usłyszałby od każdego, od prezydenta Litwy, Łotwy, Estonii, Finlandii i tak dalej, i tak dalej, ten sam twardy message. Ja nie wiem, czy by to przyniosło skutki pozytywne, ale cóż złego.
Ale spróbować warto. Ale panie ministrze, a pan widzi taką przestrzeń, takie miejsce?
A proszę mi powiedzieć, a dlaczego Donald Tusk skasował ten szczyt? Dlaczego? No, jaki jest sens rezygnowania z takiej możliwości?
No, w kuluarach mówiło się o tym, że prezydent Duda zbyt wielką rolę miałby odgrywać i...
Widzi pan? Czyli Donald Tusk przedkłada...
Ale mówię, że to jest jedna z teorii, która krążyła, tak?
A ja myślę, że jest jeszcze druga, że w kampanii wyborczej bał się pan premier Tusk, że przyjazd Donalda Trumpa i szczyt wielu, wielu prezydentów, premierów mógłby w jakimś sensie pomóc kontrkandydatowi pana Trzaskowskiego. Czyli przedkładają interes partyjny nad nasze bezpieczeństwo. No na Boga, w takim momencie, kiedy decyduje się przyszłość Europy Środkowej i Wschodniej, pan premier Tusk myśli tylko o kampanii i o PR-ze, a nie o tym, co jest ważne dla bezpieczeństwa państwa polskiego.
To są domysły, jak rozumiem, pana ministra. To są domysły, że tak to działa.
No ale wszystkie państwa organizują szczyty. Dzisiaj się Włochy zgłaszają do tego szczytu, a nie Polska. Naprawdę Rzym ma tutaj lepszą analizę tego, co robi Rosja i Ukraina, niż Polska?
Może dystans większy, tak ewentualnie. Takiego argumentu mógłby Rzym użyć.
Z całym szacunkiem dla pani Meloni, którą bardzo lubię i pewnie ma też zdolności, no ale widać, że każdy wchodzi w tą przestrzeń, skoro Polska jej nie wypełnia, no to wchodzą Włosi, wchodzą Francuzi, wszyscy wchodzą, tylko pana premiera tam nie ma.
A co w takim razie, panie ministrze, można by było zrobić? Co Europa mogłaby zrobić, co Stany mogłyby zrobić, żeby na Rosję wywrzeć presję odpowiednią, żeby na innych warunkach trochę do tego stołu zasiadła negocjacyjnego?
Ja od samego początku uważam, że na Rosję wywrzeć można tylko presję siłą. Siłą gospodarczą i siłą militarną, więc nie jestem zwolennikiem ograniczania dostaw na front wschodni, tylko wręcz przeciwnie. I nie jestem też zwolennikiem tego, żeby robiło to jedno państwo, czyli Stany Zjednoczone. Dlatego też nawoływaliśmy Europę od dawna, żeby ułożyła więcej pieniędzy na zbrojenia i zwiększała zdolności produkcyjne, bo się może okazać tak, i tak się teraz okazuje, że Europa nawet ma pieniądze, jest w stanie znaleźć miliardy, tylko miliardami się nie strzela do rosyjskich czołgów, tylko trzeba mieć pociski, a tych pocisków jest stanowczo zbyt mało w Europie, więc z jednej strony broń, z drugiej strony pętla gospodarcza, sankcje w porządku, ale widać, że Rosjanie znajdują ujście, gdzieś tam omijają ten system sankcyjny i wszyscy udają, grają w taką grę, że dobrze, może tego nie zauważymy, że nagle z Tadżykistanu albo z Turkmenistanu albo z innego stanu z Azji Centralnej wzrasta eksport jakichś produktów o kilkaset procent.
Bo przy okazji zarabiają na omijaniu przez Rosję systemu sankcyjnego.
No przepraszam, mają do czynienia z głupkami czy jak? No przecież widać, że to nie jest tak, że nagle dane państwo zaczęło produkować tak dużo rzeczy, tylko że to są po prostu omijane sankcje.
Panie ministrze, ale z tego, co pan mówi, no to Donald Trump wszystko robi źle, wszystko robi na odwrót niemalże.
Ale
Jak słucham pana ministra, to pan jest chyba jednym z większych krytyków Prawa i Sprawiedliwości poczynań amerykańskiego prezydenta.
ja jestem polskim politykiem i dla mnie najważniejszy jest interes państwa polskiego.
No niektórzy utożsamiają prawie ten polski amerykański interes.
Jeżeli polityka innego państwa jest zbieżna z interesem naszym, to ja będę mogę ją chwalić. A jeżeli nie jest zbieżna, to ja nie będę tutaj unikał krytycyzmu. Uważam, że jest za co krytykować zarówno Europę Zachodnią, jak i w wielu miejscach Stany Zjednoczone, nie tylko dzisiaj, chociaż, ale też i poprzednie. Ja na przykład bardzo się cieszę, że prezydent Biden pomagał wojskowo Ukrainie, ale zawsze mówiłem, dlaczego wy tak kapiecie z tą pomocą? Naprawdę nie można przesłać dużo większej pomocy po to, żeby ta wojna się szybciej rzeczywiście zakończyła, ale zwycięstwem tych, którzy zostali napadnięci. Tylko tak po trochu, po trochu, żeby to się tam żarzyło. No, przepraszam, jestem być może zbyt szczery, ale proszę ode mnie nie oczekiwać, że ja teraz będę nagle chwalił wszystkich tylko dlatego, że w innym aspekcie się zgadzam. Bo z prezydentem Trumpem na przykład mogę się zgodzić, jeśli chodzi o kwestię polityki wewnętrznej, że on, nie wiem, chce postawić na zmianę w szkołach amerykańskich, żeby nie było tak, że 20% dzieci się zacznie identyfikować jako psy i koty, bo wiem, że takie problemy też w niektórych stanach się pojawiają.
Czy klimatyczne, jak domyślam się, tak? Pewnie też.
Jasne, to są problemy, z którymi trzeba sobie radzić i tutaj Trump ma rację. Natomiast jeżeli naciska tylko na Ukrainę, a nie na Rosję, no to ja nie mogę tego pochwalić.
Panie ministrze, to zacytuję teraz ministra Nikodema Rachonia, zastępcę szefa Biura Polityki Międzynarodowej w Kancelarii Prezydenta Andrzeja Dudy. Od niedawna pan Nikodem Rachoń tę funkcję sprawuje. W swoim komentarzu dla amerykańskiego wydania Newsweeka Mówi czy pisze tak. W przeciwieństwie do swoich zachodnioeuropejskich odpowiedników, którzy wahają się między popisywaniem się swoją moralnością a strategicznym zmieszaniem, prezydent Duda podjął jedyne podejście, które faktycznie wzmacnia bezpieczeństwo europejskie i teraz uwaga, pełne dostosowanie się do amerykańskiego przywództwa.
Panie redaktorze, już to komentuję.
Jakby pan to skomentował?
Amerykańskie przywództwo w ramach NATO i wspólnoty euroatlantyckiej jest faktem, bo to jest po prostu najsilniejsze państwo. I myślę, że o to chodzi, że pan prezydent jakby no zabiega o to, żeby to przywództwo nakierować w jakimś sensie na sprawy ważne dla nas, dla naszego bezpieczeństwa,
To ja inaczej rozumiem pełne dostosowanie, panie ministrze. Pełne dostosowanie to rozumiem jako pełne dostosowanie, jako robienie tego, co chcą ci, którzy to przywództwo sprawują.
Ja się odnoszę do tego, co pan prezydent faktycznie w moim przekonaniu robi, czyli stara się z jednej strony wsłuchiwać w to, co płynie z Waszyngtonu, z drugiej strony spotyka się i rozmawia, a nie krytykuje w sposób daleko odchodzący od standardów dyplomatycznych, bo można pewne decyzje z nimi się nie zgadzać, ale to nie znaczy, że należy uważać pana prezydenta Trumpa za człowieka, tak jak mówi Bogdan Klich, nieodpowiedzialnego, prawda, że albo wręcz obraźliwe
Tak jak profesora Czarnka w stosunku do prezydenta Zełenskiego, jak rozumiem, tak?
no nie, no to pan minister Sikorski mówi, że to protofaszysta.
Bo, no ale słowo głupek w stosunku do prezydenta Ukrainy to też chyba eleganckie nie było.
Nie, powiedział, że zachował się. Ja, jak pan wie, takiego języka staram się unikać. Natomiast czy uznamy, chyba możemy się wspólnie zgodzić, że strategia, jaką przyjął pan prezydent Zełenski na rozmowę z Trumpem, nie była zbyt mądra, bo nie osiągnął swojego podstawowego celu.
Okej, no z pewnością celu nie osiągnął, tak.
Więc zwał jak zwał, ale no, pan prezydent Zełenski nie wyszedł wzmocniony z tej sytuacji.
Ale to, panie ministrze, to dokończmy ten wątek. Czy my faktycznie to jest pełne dostosowanie się do amerykańskiego przywództwa, czy minister Rachoń źle odczytał to, co robi prezydent Andrzej Duda?
Tak, leadership amerykański jest ważny. W dyplomacji też trzeba umieć stosować odpowiednie narzędzia w stosunku do danego słuchacza. Rozumiem, że z amerykańską opinią publiczną też jakby trzeba umieć rozmawiać. Minister Rachoń najpewniej chce tutaj wskazać na kierunek, no ale to proszę pytać <laughs> ministra Rachonia.
No to jakiś wierno-poddańczy stosunek?
Zakładam, że jego pomysł na to jest taki, aby starać się jednak tych Amerykanów w jakimś sensie sobie obłaskawiać, bo oni już, ta amerykańska administracja już taka będzie. Musimy przez najbliższe 4 lata znaleźć modus operandi na współpracę z nią, a nie ją obrażać, bo to niczego dobrego nie przyniesie.
No panie ministrze, no ale to od obrażania do tych słów to jest naprawdę jeszcze przestrzeń taka, że hej, to <laughs> naprawdę jeszcze nie od razu jest obrażanie.
To prawda.
Chciałem jeszcze o jedną rzecz pana ministra zapytać, powszechny pobór do wojska, bo w czasach tak niebezpiecznych i niepewnych przede wszystkim, bo może niebezpieczne one dla Polski nie są, ale niepewne z pewnością już tak. Czy temat powszechnego poboru do wojska to jest coś, co klasa polityczna powinna poważnie brać pod uwagę, no rządzący przede wszystkim, ale nie tylko.
No, nie ma dzisiaj pełnej akceptacji dla powrotu do pełnego obowiązkowego poboru, natomiast myślę, że byłaby akceptacja publiczna, społeczna i też w klasie politycznej na pewno ja się na taką dyskusję mogę zgodzić, aby zwiększać ilość szkoleń dla obywateli, którzy wielu jest chętnych. No przecież jest wielu ludzi, którzy chcieliby pójść na jakieś miesięczne, dwumiesięczne, trzymiesięczne szkolenie. Tutaj Armia Polska powinna, Wojsko Polskie umożliwiać takie działania. Nie na zasadzie obowiązkowego szkolenia, ale właśnie otwarcia się na te możliwości. Tylko do tego jest potrzebna też infrastruktura i ludzie. Niestety no, to premier Donald Tusk podczas swoich pierwszych rządów zlikwidował pobór. W związku z tym te wszystkie jednostki, które szkoliły młodzież w tamtych latach, zostały de facto przekształcone. Dzisiaj tej infrastruktury w takiej formule nie ma. To jest dobry moment, żeby taką dyskusję zacząć, ale nie na zasadzie obowiązkowego, tylko rozszerzania możliwości na dobrowolne szkolenia. One się dzieją przecież. Po to też był WOT między innymi, po to, aby tych ludzi obeznanych z bronią, z wojskiem było jak najwięcej, a nie wyciągać ich z rynku pracy, no bo to też są szkody dla gospodarki. Więc w tym kierunku należałoby iść. Ja bym taką dyskusję oczywiście widział, także i w polskim Sejmie. Tylko nie... Popatrzmy na tym, czym się ten Sejm zajmuje. No ten Sejm się nie zajmuje poważnymi dyskusjami.
Jak projekt ustawy byście złożyli, panie ministrze, w tej sprawie, to się będzie nim prędzej czy później Sejm zajmował pewnie.
A wie pan, wczoraj i dzisiaj jest dzień sejmowy. Jest 5 projektów ustaw procedowanych. Wie pan, ile przygotował rząd? 1, a 4 to są projekty opozycji. Ten rząd nic nie jest w stanie zaproponować. Na 5 projektów 4 to są projekty opozycyjne. No to my mamy za nich wszystko robić, no to jeżeli oni nie potrafią rządzić, to może niech się podadzą do dymisji i zaczną rządzić ludzie, którzy mają jakieś pomysły i projekty ustaw. No, na 80% wszystkich projektów tego Sejmu to są projekty opozycji. A gdzie jest rząd?
To pytanie otwartym zostawimy na koniec naszej rozmowy. Marcin Przydacz, były wiceszef polskiej dyplomacji, to dzisiaj gość Sedna Sprawy. Kończymy radiową część programu. Słuchaczom Radia Plus życzymy zatem dobrego dnia. Zapraszamy na internetową dogrywkę.
Kłaniamy się.
Radio Plus. Sedno Sprawy.
Marcin Przydacz cały czas jest z nami. Panie ministrze, pan też jest jak Karol Nawrocki za tym, żeby do konstytucji wpisać, nie wiem jak to określić, no zakaz wprowadzania podatku katastralnego. Chyba tak, bo chce Karol Nawrocki, żeby gwarancja była w konstytucji, że takiego podatku nie będzie. Po co?
Podatek katastralny dla wielu Polaków kojarzy się no, ze zwiększeniem opłat dla nawet przeciętnej, zwykłej rodziny,
No faktycznie, przeciętna zwykła rodzina posiada 4-5 mieszkań. No tak, panie ministrze, w takim kraju żyjemy.
dla emerytów i tak dalej. Jeżeli takie podatki miałyby dotyczyć zwykłego emeryta czy zwykłej rodziny...
Ale nikt o takim podatku katastralnym nie mówi, panie ministrze.
No dobrze, słowo podatek...
Jeżeli się mówi, to o podatku dla czwarte, piąte mieszkanie.
Nie. No to więc właśnie, więc to wszystko w szczegółach możemy o tym dyskutować, także jeśli chodzi o wpis do konstytucji.
No wpis do konstytucji naprawdę miałby być taki szczegółowy, panie ministrze, że podatek katastralny, ale z warunkiem takim, no to przecież to absurd.
Słowo podatek katastralny ma swoją definicję. Pytanie, którego mieszkania ma dotyczyć. Ja osobiście nie jestem zwolennikiem absolutnie tego, aby dotyczyło pierwszego czy drugiego mieszkania.
Nikt nie jest, nie znam takich, którzy są.
No więc właśnie, na zasadzie ktoś kupił sobie mieszkanie, dorobił się, kupił też swoim dzieciom, nie widzę w tym problemu.
O tym się w ogóle nie mówi.
Natomiast jeżeli jest tak, że są bogate, nie wiem, fundusze, które postanowiły sobie inwestować w kilkadziesiąt mieszkań i w ten sposób po prostu wykupują wszystko z rynku, to trzeba tego typu procesom przeciwdziałać i nie sądzę, żeby akurat o tym mówił Karol Nawrocki.
No tak.
Karol Nawrocki mówi, nie, nie będzie podwyżki czy specjalnego podatku dla zwykłych Polaków, emerytów, zwykłych rodzin. Natomiast co przyniesie konkretna regulacja dotycząca na przykład właśnie takich kilkudziesięciu czy kilkunastomieszkaniowych inwestycji, zachęcałbym tutaj tych ludzi do inwestowania w inne rzeczy.
Ale
Niech naprawdę jest tyle możliwości inwestycyjnych, nie trzeba inwestować tylko w ciągłe mieszkania.
jasne. No ale panie pośle, niech pan spojrzy na oświadczenia majątkowe eurodeputowanych z dłuższym stażem. No, też trzeba ich przekonywać, że warto inwestować w coś innego, a tam kolekcja mieszkań, portfolio bogate.
Może pan spojrzeć na moje. Ja niestety pracuję 10 lat dla państwa polskiego, robię to z wielką satysfakcją, natomiast jak wszyscy wiemy, no to jest praca, która nie przynosi wielkich, wielkich, gigantycznych dochodów.
Pan minister jeszcze nie był eurodeputowanym, jak pan będzie, to...
Jeszcze się nie dorobiłem mieszkania, więc tym bardziej jak widzę, że ktoś ma kilkanaście, to mnie to dziwi, bo później się okazuje, że zwykła rodzina taka jak ja z trójką dzieci nie może kupić mieszkania, no, bo go nie stać.
Ale panie ministrze, no w każdym razie chodzi mi o to... No właśnie. Okej, no właśnie, panie ministrze, no i podatek katastralny w tej sytuacji, czy nie byłby sensownym rozwiązaniem, a nie...
Ale nie dla emerytów i zwykłych ludzi, tylko...
Ale to o takim nikt nie mówi, panie ministrze, kto mówi o tych emerytach z jednym mieszkaniem? Nikt o nich nie mówi.
No, oczywiście, że jeżeli są pomysły na wprowadzanie podatku dla wszystkich, no to one też dotkną emerytów, no.
Karol Nawrocki o nich mówi, okej. Ale takich nie ma, takich nie ma. O takiej konstrukcji tego podatku nikt nie mówił.
Nie możemy... Ja mogę to wytłumaczyć tak, jak ja, gdybym było głosowanie, to ja mogę zagłosować za takim różnego rodzaju opodatkowaniem, czy próbą objęcia tą opłatą dla takich funduszy, który ma kilkanaście mieszkań, natomiast nie dla takich, którzy mają jedno, dwa.
Niech tam będzie od piątego mieszkania nawet, tak? A ktoś tu ma 6.
No to widzi pan, no gdzieś trzeba będzie się spotkać w tej formule.
Okej. Ale to rozumiem, że nie mówi pan minister takiego zdecydowanego nie.
Ja bym nie wiem, czy to jest tylko kwestia podatków. No trzeba jakiś wyrobić system, który będzie zachęcał tych ludzi do inwestowania w inne dobra. No mieszkanie to jest naprawdę dobro podstawowe, trochę jak chleb.
No inna sprawa, że dobra też inwestycja. No tak to działa, że inwestycja to ciągle jest bardzo dobra.
No tak, tylko później niech pan przejdzie po Warszawie, no nie można kupić mieszkania, bo wszystko jest wykupione.
No to zdaję sobie z tego sprawę, że społecznie to szkodliwe.
Ewentualnie mogą panu fundusze zagraniczne wynająć za niemałe pieniądze, a Polak mieszkający to może najwyżej sobie kupić gdzieś pod Warszawą, pod Krakowem czy pod Wrocławiem. No to nie jest dobry system.
Panie ministrze, pan zna może sposób na to, co powinien zrobić Karol Nawrocki, żeby jego poparcie dociągnęło w końcu do poparcia Prawa i Sprawiedliwości, bo to chyba jest już na tym etapie jakiś problem.
Nie, to nie jest żaden problem. Stopniowo, krok po kroku realizujemy z góry przyjętą strategię. Pan Karol Nawrocki robi swoją robotę jako obywatelski kandydat, pracuje codziennie, dzisiaj był w Kolnie, codziennie spotyka się z ludźmi.
A ono nie stanęło, to poparcie?
Ja jestem przekonany, że to przyniesie pozytywny efekt. Natomiast sondażami naprawdę nie żyjmy sondażami, bo ja pamiętam z 15 roku prezydent Komorowski miał chyba 70% poparcia w sondażach, a później wybory przegrał. Ja wiem, że też inni Inni sztabowcy z innych komitetów tutaj próbują rozgrywać grę sondażami. Jestem przekonany, że zdecydowana większość, jeśli nie prawie wszyscy wyborcy Prawa i Sprawiedliwości oddadzą głos na Karola Nawrockiego. Wszyscy będziemy nad tym pracować, ale żeby wygrać wybory, trzeba mieć 50% plus jeden głos, więc szukamy też tych wyborców innych, niezdecydowanych, takich, którzy dopiero trafiają na rynek wyborczy, bo jeszcze nie głosowali.
Jasne.
Na tym polega nasza praca.
Stąd, jak rozumiem, ta liberalna bardziej twarz Karola Nawrockiego, jaką zobaczyliśmy na ostatniej konwencji. Panu ministrowi ten kierunek się podoba? Takie odejście trochę od tego Prawa i Sprawiedliwości z lat 2015-2023.
Ale ja nie widzę tutaj w żaden sposób odejścia, wręcz przeciwnie. Prawo i Sprawiedliwość również obniżało podatki. Mogę panu wymienić kilka tak z palca. PIT 0 dla młodych poniżej 26 roku życia. Nie płacą młodzi nic podatku, zero podatku. Obniżenie podatku VAT na żywność na przykład do 0% było coś takiego.
Czasowe.
Obniżenie, no dobrze, to Platforma podniosła. Obniżenie podatku CIT dla spółek z o.o., najczęściej polskiego kapitału, do, zdaje się tam chyba z 18 do 9, chyba tak, no to naprawdę dużo, prawda? Obniżenie PIT-u w ogóle dla Polaków też było zaniżone. Także jest tych podatków.
No, czy kwota wolna, tak, ale panie ministrze, tak, ale były też takie, które były podniesione.
Tak, podwyższenie kwoty wolnej, no mnóstwo było tych podatków. No nie, a i uszczelniliśmy.
Przede wszystkim chodzi nie o podatek, tylko o składkę zdrowotną, która no, zmieniła sytuację przedsiębiorców, czy tych, którzy pracują, przedsiębiorcami nie są, ale te formy jednoosobowej działalności gospodarczej mają.
Tak, my mamy świadomość, że ta składka zdrowotna była w jakimś sensie problematyczna. Tutaj nad nią trzeba będzie się pochylić w momencie, kiedy wygramy wybory.
No, o tym też mówił Karol Nawrocki.
Tak, w momencie, kiedy wygramy wybory, no ale żeby móc obniżać podatki, w przeciwieństwie do Donalda Tuska, który podnosi podatki, no to musimy wygrać majowe wybory, więc o to będziemy prosić naszych wyborców. Więc tak, ja się cieszę, że Karol Nawrocki ma tutaj konkretne propozycje podatkowe, a przypomnijmy, jest wiarygodny w tym obóz centroprawicy, bo myśmy z jednej strony obniżali podatki, a z drugiej strony budżet rósł, bo uszczelniliśmy system. Mafie paliwowe, mafie VAT-owskie zostały ograniczone i stąd się wzięły pieniądze na wsparcie społeczne, między innymi na 500 i 800+.
Ale mam nadzieję, że pamięta pan minister, że już w ostatnim roku waszych rządów to widać było jednak, jeżeli chodzi o lukę VAT-owską, wzrost. To w pierwszej fazie te lata 2015, 18 luka VAT-owska się radykalnie zmniejszała, potem już stanęła na wcześniejszym poziomie, a na koniec zaczynała rosnąć.
Zapewniam pana, że jak wrócimy do władzy, to tę lukę VAT-owską ograniczymy. Być może w tym ostatnim roku już niektórzy oczekiwali powrotu Donalda Tuska i widzieli w tym swoją szansę na omijanie systemu podatkowego.
No, panie ministrze, nie wiem, czy przestępcy są tak przewidujący, że
No, niech pan popatrzy. No, w zakładach karnych akurat Donald Tusk wygrywa zdecydowanie, ale niech pan popatrzy na pisma ludzi związków zawodowych związanych z administracją skarbową. No oni wprost mówią, że Pewne kontrole po przyjściu Donalda Tuska zostały ograniczone. No po co? No po to między innymi, żeby dać szansę pewnym środowiskom na to, aby te podatki w jakimś sensie omijać. Być może to jest część elektoratu. Myślę, że się spłaca dzisiaj Donald Tusk swojemu elektoratowi.
Może też po to, żeby przedsiębiorcy czuli, że mają do czynienia z mniej opresyjnym państwem. Tak też można to tłumaczyć.
Nie. Podatki to nie jest kwestia opresyjności. Podatki powinny być proste.
A liczba kontroli to już bywa, że tak.
Powinny być proste i powinny być przewidywalne, ale niestety powinniśmy je płacić wszyscy, bo jak mówi stare amerykańskie porzekadło, pewne tylko jest śmierć i podatki.
Marcin Przydacz, były wiceszef MSZ-u, dzisiaj poseł Prawa i Sprawiedliwości, to gość Sedna Sprawy. Dobrego dnia panu ministrowi życzę i państwu do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Radio Plus. Sedno Sprawy.